Siemanko, ja jestem Antonius93, a to jest kolejny odcinek ze Skywarsów, czyli drugi. No i widzimy się zaraz na pierwszej arence. Okej, jesteśmy na pierwszej arence. No są bardzo dobre itemy. Ja tu w ogóle mam farta co do nich, bo tak mam po prostu farta. Nie mówię, że nie każdy ma, bo każdy może i ma. A tu już pierwszego koksa zabijamy. Nie no, nie koksa, ale zabiłem już pierwszego, więc bardzo fajnie się składa ta arena. Sorry za ten pierwszy odcinek, bo tam były w ogóle takie faile, bo to mój był pierwszy filmik, nie mówię, że jakiś drugi czy trzeci, bo tak naprawdę to był pierwszy. Drugi odcinek będzie już lepszy, ale widzę chyba, że ktoś chce mnie zabić, albo znaczy zrzucić. No, myślę, że uda się mi wygrać tą arenę, bo no, nie jest takie łatwe, jak na przykład ja wygrywam kilka aren, ale no trzeba się postarać. Tutaj muszę zabić pierwszego gościa, mi się właśnie chce zabić, ale myślę, że on już wie o tym, że ja pójdę i go zabiję, ale mam nadzieję, że nie, ale chyba nie, chyba nie. Spokojnie. Wygrałem pierwszą arenę, no, naprawdę, nice. Nice. Pierwsza arena i to w której mi... Kurde. No, w pierwszej minucie. Sorry, ja tu kilka pomyłek robię, ale no, sami widzicie, tak jak to początkowy youtuber. No, znaczy nie jestem tutaj youtuberem, ale może już tam zaczynam dobrze, ale nie wiem w ogóle sam. No, kolejna arena, bardzo dobra, udana na pewno będzie, ale jeszcze nie wiadomo, bo tu ja to, że mam koksa, to nie znaczy, że już wygram całą arenę, bo naprawdę nie jest. Ja myślałam, że tutaj... O, jest skrzynia. Kurde. A, to trzeba dirta rozwalić. Już będę pamiętał. No i widzimy, że może druga arena, sorry, będzie udana. To będzie może udana, ale kurde, boję się. Niech we mnie strzela czy coś, to mu się nie uda. A, no on tak to sobie i grał. Sorry. Nie, co ja zrobiłem? LOL? A jest! Kurde.
No, niech ma za swoje. No teraz papa. Jak on to sam chciał. Ja mu nawet nie przeszkadzałem. Ale to jego strata. Nie moja, ale tu kolejnego bijemy. Bijemy. Spokojnie, spokojnie. Na koksie. Dobrze. Dobrze, sorry. No tutaj pomyłki to ja mam, bo to nie jestem tutaj taki dobry w tym wyraźnym mówieniu, no. Nie każdy jest taki dobry, więc na pewno. Kurde, chyba koleś już zauważył mnie, ale no tak zauważył, wiadomo. O, zabiję. Może wygram. To moja szansa. No, jest wygrana. Dobra. To ja już się będę z wami żegnał. Sorry, że krótki odcinek, ale dwie areny wygrane, więc co? Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Cześć!